Witajcie. Marek, Yanmar Centrum. Tak, zadawałem sobie ostatnio pytanie, jak głęboko wykopię nowe S V dziewiętnaście? Tym razem za sterami Michał Mazurek. Materiał nasz ulubiony, czyli glina. O, mokro. Słuchajcie, coś tam widać, no. Jedzie, jedzie, jedzie. Nie kryjemy, że testujemy maksymalną głębokość kopania. Czyli w takiej pozycji, z wyparciem lemieszem. Tak jak podaje katalog. Jak myślicie, ile metrów? Jak głęboko zaj-, zejdzie nowy Yanmar S V dziewiętnaście? Zapraszamy Konrada.
Sprawdzamy.
Słuchajcie, zobaczcie, jak woda płynie, nabiera.
To jest tyle.
Obrócisz miarkę do mnie? Słuchajcie, zależy jak kto woli. Na pewno poniżej trzech metrów. trzy, może trzy zero trzy, trzy zero cztery. To jest...
Tak, jeszcze raz.
No ale nie wpadnijmy tam, bo jest głęboko. Dobra.
O tak.
trzy zero trzy, trzy zero pięć. S V dziewiętnaście. Glina. Ciężki materiał. Przy okazji zobaczcie, do czego służy Power Tilt przy zasypywaniu.
Cześć Michałku, powiedz, jak to szło w tej glinie?
No, można powiedzieć, że skrobało się, skrobało, ale maszyna yy, no wykopała. Na, na maksymalną głębokość udało się wykopać.
Pytam dlaczego. Mam, zrobiliśmy trzy metry ponad, mamy e, power tilt, mamy długie ramię, czyli teoretycznie powinno być słabo. Jak według ciebie?
Z łyżką sześćsetką bez problemu sobie radziła maszyna. Fakt, że no, tam grunt im głębiej był dużo twardszy, ale to myślę, że nie siła maszyny, tylko masa maszyny ją pokonywała. Po prostu nie była w stanie yy, nabierać tak jakby pełnych łyżek, że musiała to skrobać, ale zamykała łyżkę i
Dzięki Michale. Zobaczcie raz jeszcze. Popatrzcie, do czego służy power tilt, jak bardzo ułatwia życie przy niektórych operacjach. trzy zero trzy S V dziewiętnaście. Dwutonowa maszyna z tym wynikiem. Myślę, że to jest dużo więcej niż fajnie. Jeszcze zdradzę wam jedną tajemnicę. Kopaliśmy łyżką w profilu trzydziestym ósmym. Gdybyśmy zastosowali naszą ulubioną czterdziestkę piątkę, to byłoby jakieś trzy dziesięć. trzydziesty ósmy profil, czyli najpłytsza łyżka, jaką stosujemy na tej maszyny. I słuchajcie, genialne. Ponad trzy metry, trzy zero trzy, trzy zero pięć. Jakkolwiek my tego nie nazwiemy. Wyjątkowo dobry wynik. Dziękuję wam za uwagę. Wiemy już, że S V dziewiętnaście wykopie ponad trzy metry. Do miłego.